Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku naszej przygody z figurkami Funko Pop. Dziś będziemy pakować popa. Postanowiłem zrobić, bo cały czas dzisiaj spotykam z tym, że ludzie źle wysyłają, źle pakują, nie wiedzą, jak zabezpieczyć popa, żeby dotarł w całości, żebyście nie dostali takiego zniszczonego, zgniecionego kartonu. Jak zrobić to, żeby on dotarł w całości i będziemy pakować takiego popa. Będzie to taki mały poradnik, oczywiście mój, ale mam nadzieję, że przyda się komuś do wysyłania popów, do tego, jak zabezpieczyć tego popa, żeby dotarł w całości. Fajnie by było, jakbyście mieli takie protektory kupione gdzieś sobie i wysyłali w takim protektorze. On bardzo dobrze zabezpiecza w miarę sztywno popa przed tym, żeby się nie uszkodził. Takie protektory oczywiście możecie kupić we wszystkich dobrych sklepach, no też im grubszy, tym lepszy. No ale nie każdy chce dokładać tego protektorka, no bo on tam kosztuje chyba z 5 zł czy coś koło tego. Nie każdy chce. Drugim wyjściem byłoby idealnie mieć taki kartonik na przykład. Czasami dostaje się takie popy, czy z innego sklepu wysyłają w takich kartonikach zabezpieczone, albo podobny w miarę tej wielkości kartonik, do którego wejdzie ten pop. Ewentualnie wtedy dołożymy tam troszeczkę folii bąbelkowej, tej słynnej, którą uważa wielu za to, że to jest cudowna rzecz. Nieprawda, powiem od razu, dla mnie to jest nieprawda. Ta folia służy super, ale odpowiednio zastosowana i do innych rzeczy też, a niekoniecznie do popu. Popa możecie wysłać zupełnie w kartonie, jeżeli macie gruby, sztywny karton, taki gruby, zobaczcie, jaki on jest gruby w porównaniu do tego. Jeżeli macie taki karton, włożenie takiego popa luzem, nawet takiego drogiego, do takiego kartonu, chociaż ja bym tu włożył kawałeczek folii lub czegoś podobnego, spowoduje, że będzie on tam super, super pasował, będzie bezpieczny i po zamknięciu, zaklejeniu jest to praktycznie atomowe. No musiałby po tym przejechać samochód, a rzucenie, czy spadnięcie, czy gdzieś tam przygniecenie ciężką paczką nic mu nie zrobi. No to to jest takie rozwiązanie idealne. Ale wracamy do naszego popa. Jeżeli nie macie takiego kartoniku, fajnie też jest prosty sposób. Bierzemy jakikolwiek karton, ucinamy mniej więcej tej długości tutaj. O, proszę. Tak. Robimy z tego kartonu taką osłonkę, zakładamy go wokoło tego popa, sklejamy i mamy coś podobnego do tego. I wtedy możemy na przykład jeszcze owinąć to folią. I jest to wtedy zabezpieczenie takie podstawowe, bo mówimy tutaj o takim podstawowym zabezpieczeniu popa, żeby nic mu się nie stało.
A zaraz przejdziemy sobie do dalszego pakowania. Ok, oczywiście mała przerwa związana z problemami technicznymi, ale skończyliśmy na tym, że robimy po prostu z kartonu taką obwolutę wkoło tego popa i mamy takie zabezpieczenie a la ten, niekoniecznie dół i góra będzie, chociaż jeżeli macie jakiekolwiek zdolności manualne, macie nożyczki, macie nożyk, to możecie to po prostu spokojnie zrobić. Nie będę tego pokazywał jak Adam Słodowy, ale no chyba każdy już się domyśli. Mamy wtedy taki zabezpieczony podstawowy pop. Co dalej? Co dalej? Szukamy kartonu. Karton najlepiej, żeby był większy od tego. I najlepiej, żeby był tak, albo tej wysokości, czyli ten jest trochę za wysoki, albo żeby był tej wysokości. Tak jak tutaj widzicie, o, tak będzie lepiej. Albo taki, albo taki. Ten jest zdecydowanie za wysoki, więc zaraz pokażę Wam, co z tym dalej zrobić. Jeżeli nie macie takiego kartonu, mieszkacie w mieście czy gdzieś, na pewno jest jakiś sklep osiedlowy niedaleko, tam wyrzucają masę kartonów. U mnie jest tego multum, masa kartonów przy tekturze, w tych wielkich, grubych, możecie je sobie wziąć, pociąć, przygotować. Jeżeli nie, to ten słynny karton taki od butów niech będzie. Czy od jakiegoś tam innego, od starego czajnika, od czegoś, żeby był w miarę sztywny, w miarę gruby, żeby to nie było mega cieniutki kartonik, bo ten na przykład jest lepszy niż ten, bo ten jest tutaj zdecydowanie, tak jak widać, jak go nawet ściskam, on się po prostu, no, jest słabiutki ten karton, także troszkę lipa. Dobra, znaleźliśmy jakiś karton większy od tego, co robimy. No i ja bardzo, bardzo, że tak powiem, lubię, żeby on nie był za duży, bo za duży też powoduje, że łatwo jest go gdzieś tam zgnieść przez kuriera, uszkodzić, nie jest tak sztywny. W tym wypadku postanowiłem go sobie o tyle zmniejszyć. Nacinamy wewnątrz w środku delikatnie i to nam się pięknie, ładnie, o, złoży i mamy taki fajny karton. Zobaczcie, jest już trochę większy niż ten popek, więc co robimy teraz? Mamy przygotowany ten karton, bierzemy tego popa i teraz tak, idealnie byłoby, jeżeli macie jakąś taką folię, zawinąć go po prostu w tą folię, żeby nie latał w tym kartonie, żeby był dobrze zabezpieczony. Ja tutaj akurat gdzieś mam taką folię na przykład, żeby go zabezpieczyć, żeby nie latał w tym kartonie, żeby tam nie telepał się. Tutaj można by było go fajnie Tu dodatkowo możemy go sobie zabezpieczyć tą tekturą, która nam została. O, ona gdzieś tam też się nam schowa do środka. Możemy go sobie na różne sposoby ją dopasować. Jeżeli jest ich za dużo, o, na różne sposoby możemy sobie dopasować i włożyć tutaj ten kartonik. Ja go włożę na pionowo, żeby też gdzieś tam był dodatkowo zabezpieczony. Jeżeli nie macie, trochę chaotycznie wyszedł nam ten odcinek, ale trudno. Jeżeli nie macie folii, weźcie po prostu, wyrwijcie jakąkolwiek ulotkę, gazetę, zrolujcie ją, zostawcie taką kulkę i włóżcie ją obok tego kartonu. Ona idealnie, i poupychajcie sobie tutaj tego papieru. On idealnie spowoduje to, że ten kartonik nie będzie nam latał w środku, będzie bezpieczny i dotrze do odbiorcy. Dobra, przejdziemy już chyba do końca. Ja akurat tutaj mam takie resztki folii, którą po prostu postanowiłem wykorzystać, żeby go zabezpieczyć, żeby nam nie latał. O. Tak, tak. Tak, proszę bardzo. I teraz go możemy w jakiś sposób gdzieś tam okleić albo owinąć jakimś kawałkiem takiej folii, proszę bardzo. Czy tej grubszej, o. Jest to, nie zabezpiecza ta folia przed praktycznie niczym, oprócz tego, żeby on tutaj nam w środku nie latał. Dobra. Robimy to tak, tak. Proszę bardzo. Już mam tutaj małe zamotanie. O, zobaczcie. Jest on zabezpieczony w ten sposób. I ja zrobię to właśnie na zasadzie tej słynnej gazety. Włożę ją tutaj z boku. Urwę następne, o, takie po dwie. I z drugiej strony ją włożę. I znowu dwa kawałki. No możecie nie mieć takich gazet, ale może są ulotki, są różne rzeczy. To jest kwestia, żeby po prostu on nam tutaj w środku nie latał. Zobaczcie, jest ładnie zabezpieczony, sztywny. Możemy tu jeszcze trochę dołożyć sobie tej folii z boku. O. Proszę bardzo.
Tak wygląda nielatający, sztywny popek. I teraz zostało nam tutaj dość dużo tego kartonu. Idealnie składa się na dwa, czyli zabezpieczy nam go od góry. Zobaczcie, jaka wyszła nam atomowa paczka. Dzięki temu, że tu jest podwójny karton, tu na rogach też jest dość mocno wzmocniony. Te brzegi też wzmocniły. Wyszedł nam bardzo ładny kartonik, dzięki któremu możemy to wysłać. Troszkę mi tutaj nie podoba się jeszcze tu, że tu jest troszkę luźniej, więc dołożę jeszcze sobie, żeby się tak mocno nie uginał, dołożę sobie jeszcze dwie. Ciekawe, czy ogląda ta osoba, która ode mnie kupiła tego popa. O, proszę bardzo. O, teraz jest tutaj zdecydowanie lepiej. No i co teraz? Nie będziemy tutaj reklamować mojej pracy, więc oderwiemy ten kawałek folii. Pakujemy słynną brązową taśmą. Jedziemy wokoło. Najpierw zrobimy sobie tą stronę. Oczywiście też dobrze jest. Aj, pewnie strasznie to będzie hałasowało na nagraniu. Dobrze jest tutaj w tych najważniejszych miejscach przeciągnąć dwa razy tą taśmą, żeby się nam trzymała. I w tą stronę też lubię, zrobię to dwa razy. Raz tutaj. I tu, gdzie są łączenia tych kartonów, zawsze dobrze, żeby była podwójnie ta taśma. O. Proszę bardzo. Oczywiście, jeżeli macie dwa popy, starajcie się ten karton tak dobrać, żeby one weszły tutaj razem. Tu pewnie zmieściłyby się w tą stronę dwa popy i też dobrze jest tutaj w środek między nie włożyć tutaj taki kawał sztywnej tekturki, żeby też dodatkowo wzmocnić ten środkowy fragment tego kartonu. No dobra, wydaje mi się, że jest wszystko ok. Tutaj troszkę może nie, tu nie rozchodzi się. Jeżeli aż tak bardzo się boicie, możecie sobie jeszcze pociągnąć jeszcze raz. Nie jest on super piękny, nie jest on mega ładny, ale jest według mnie bezpieczny. O, pozwoli dojechać popkowi w całości.
Bez uszkodzeń kartonu. Oczywiście może się zdarzyć, że no naprawdę kurier potraktuje to w jakiś sposób mega, mega mocny, ale na pewno zabezpiecza to w 90% o wiele lepiej niż takie te miękkie kartony luźno włożone, gdzie wystarczy zrobić coś takiego. Jeżeli nie ma, jest to cienki karton, nie ma tam, to na pewno uszkodzi nam tego popa, nawet jeżeli on będzie w folii bąbelkowej, bo ta folia po prostu się ugnie razem z nim, ona nie zabezpiecza takich rzeczy, ona zabezpiecza rzeczy twardsze, które mają być zabezpieczone, żeby się nie obijały. Przydaje się, ale nie jest idealnym rozwiązaniem. Dobra, mam nadzieję, że podobał Wam się ten filmik. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, piszcie, jeżeli macie jakieś pytania i do następnego. Hej! Ok, oczywiście mała przerwa związana z problemami technicznymi, ale skończyliśmy na tym, że robimy po prostu z kartonu taką obwolutę wkoło tego popa i mamy takie zabezpieczenie a la ten, niekoniecznie dół i góra będzie, chociaż jeżeli macie jakiekolwiek zdolności manualne, macie nożyczki, macie nożyk, to możecie to po prostu spokojnie zrobić. Nie będę tego pokazywał jak Adam Słodowy, ale no chyba każdy już się domyśli. Mamy wtedy taki zabezpieczony podstawowy pop. Co dalej? Co dalej? Szukamy kartonu. Karton najlepiej, żeby był większy od tego. I najlepiej, żeby był tak, albo tej wysokości, czyli ten jest trochę za wysoki, albo żeby był tej wysokości. Tak jak tutaj widzicie, o, tak będzie lepiej. Albo taki, albo taki. Ten jest zdecydowanie za wysoki, więc zaraz pokażę Wam, co z tym dalej zrobić. Jeżeli nie macie takiego kartonu, mieszkacie w mieście czy gdzieś, na pewno jest jakiś sklep osiedlowy niedaleko, tam wyrzucają masę kartonów. U mnie jest tego multum, masa kartonów przy tekturze, w tych wielkich, grubych, możecie je sobie wziąć, pociąć, przygotować. Jeżeli nie, to ten słynny karton taki od butów niech będzie. Czy od jakiegoś tam innego, od starego czajnika, od czegoś, żeby był w miarę sztywny, w miarę gruby, żeby to nie było mega cieniutki kartonik, bo ten na przykład jest lepszy niż ten, bo ten jest tutaj zdecydowanie, tak jak widać, jak go nawet ściskam, on się po prostu, no, jest słabiutki ten karton, także troszkę lipa.
Dobra, znaleźliśmy jakiś karton większy od tego, co robimy. No i ja bardzo, bardzo, że tak powiem, lubię, żeby on nie był za duży, bo za duży też powoduje, że łatwo jest go gdzieś tam zgnieść przez kuriera, uszkodzić, nie jest tak sztywny. W tym wypadku postanowiłem go sobie o tyle zmniejszyć. Nacinamy wewnątrz, w środku delikatnie i to nam się pięknie, ładnie o, złoży i mamy taki fajny karton. Zobaczcie, jest już trochę większy niż ten popek, więc co robimy teraz? Mamy przygotowany ten karton, bierzemy tego popa i teraz tak, idealnie byłoby, jeżeli macie jakąś taką folię, zawinąć go po prostu w tą folię, żeby nie latał w tym kartonie, żeby był dobrze zabezpieczony. Ja tutaj akurat gdzieś mam taką folię na przykład, żeby go zabezpieczyć, żeby nie latał w tym kartonie, żeby tam nie telepał się. Tutaj można by było go fajnie, tu dodatkowo możemy go sobie zabezpieczyć tą tekturą, która nam została. O, ona gdzieś tam też się nam schowa do środka. Możemy go sobie na różne sposoby ją dopasować. Jeżeli jest jej za dużo, o, na różne sposoby możemy sobie dopasować i włożyć tutaj ten kartonik. Ja go włożę na pionowo, żeby też gdzieś tam był dodatkowo zabezpieczony. Jeżeli nie macie, trochę chaotycznie wyszedł nam ten odcinek, ale trudno. Jeżeli nie macie folii, weźcie po prostu, wyrwijcie jakąkolwiek ulotkę, gazetę, zrolujcie ją, zostawcie taką kulkę i włóżcie ją obok tego kartonu. Ona idealnie, i poupychajcie sobie tutaj tego papieru. On idealnie spowoduje to, że ten kartonik nie będzie nam latał w środku, będzie bezpieczny i dotrze do odbiorcy. Dobra, przejdziemy już chyba do końca. Ja akurat tutaj mam takie resztki folii, którą po prostu postanowiłem wykorzystać, żeby go zabezpieczyć, żeby nam nie latał. O. Tak, tak. Tak, proszę bardzo. I teraz go możemy w jakiś sposób gdzieś tam okleić albo owinąć jakimś kawałkiem takiej folii, proszę bardzo. Czy tej grubszej, o. Jest to, nie zabezpiecza ta folia przed praktycznie niczym, oprócz tego, żeby on tutaj nam w środku nie latał. Dobra. Robimy to tak, tak.
Proszę bardzo. Już mam tutaj małe zamotanie. O, zobaczcie. Jest on zabezpieczony w ten sposób. I ja zrobię to właśnie na zasadzie tej słynnej gazety. Włożę ją tutaj z boku. Urwę następne, o, takie po dwie. I z drugiej strony ją włożę. I znowu dwa kawałki. No możecie nie mieć takich gazet, ale może są ulotki, są różne rzeczy. To jest kwestia, żeby po prostu on nam tutaj w środku nie latał. Zobaczcie, jest ładnie zabezpieczony, sztywny. Możemy tu jeszcze trochę dołożyć sobie tej folii z boku. O. Proszę. Tak wygląda nielatający, sztywny popek. I teraz zostało nam tutaj dość dużo tego kartonu. Idealnie składa się na dwa, czyli zabezpieczy nam go od góry. Zobaczcie, jaka wyszła nam atomowa paczka. Dzięki temu, że tu jest podwójny karton, tu na rogach też jest dość mocno wzmocniony. Te brzegi też wzmocniły. Wyszedł nam bardzo ładny kartonik, dzięki któremu możemy to wysłać. Troszkę mi tutaj nie podoba się jeszcze tu, że tu jest troszkę luźniej, więc dołożę jeszcze sobie, żeby się tak mocno nie uginał, dołożę sobie jeszcze dwie. Ciekawe, czy ogląda ta osoba, która ode mnie kupiła tego popa. O, proszę bardzo. O, teraz jest tutaj zdecydowanie lepiej. No i co teraz? Nie będziemy tutaj reklamować mojej pracy, więc oderwiemy ten kawałek folii. Pakujemy słynną brązową taśmą. Jedziemy wokoło. Najpierw zrobimy sobie tą stronę. Oczywiście też dobrze jest. Aj, pewnie strasznie to będzie hałasowało na nagraniu. Dobrze jest tutaj w tych najważniejszych miejscach przeciągnąć dwa razy tą taśmą, żeby się nam trzymała. I w tą stronę też lubię, zrobię to dwa razy. Raz tutaj. I tu, gdzie są łączenia tych kartonów, zawsze dobrze, żeby była podwójnie ta taśma. O. Proszę bardzo.
Oczywiście, jeżeli macie dwa popy, starajcie się ten karton tak dobrać, żeby one weszły tutaj razem. Tu pewnie zmieściłyby się w tą stronę dwa popy i też dobrze jest tutaj w środek między nie włożyć tutaj taki kawał sztywnej tekturki, żeby też dodatkowo wzmocnić ten środkowy fragment tego kartonu. No dobra, wydaje mi się, że jest wszystko ok. Tutaj troszkę może nie, tu nie rozchodzi się. Jeżeli aż tak bardzo się boicie, możecie sobie jeszcze pociągnąć jeszcze raz. Nie jest on super piękny, nie jest on mega ładny, ale jest według mnie bezpieczny. O, pozwoli dojechać popkowi w całości bez uszkodzeń kartonu. Oczywiście może się zdarzyć, że no naprawdę kurier potraktuje to w jakiś sposób mega, mega mocny, ale na pewno zabezpiecza to w 90% o wiele lepiej niż takie te miękkie kartony luźno włożone, gdzie wystarczy zrobić coś takiego. Jeżeli nie ma, jest to cienki karton, nie ma tam, to na pewno uszkodzi nam tego popa, nawet jeżeli on będzie w folii bąbelkowej, bo ta folia po prostu się ugnie razem z nim, ona nie zabezpiecza takich rzeczy, ona zabezpiecza rzeczy twardsze, które mają być zabezpieczone, żeby się nie obijały. Przydaje się, ale nie jest idealnym rozwiązaniem. Dobra, mam nadzieję, że podobał Wam się ten filmik. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, piszcie, jeżeli macie jakieś pytania i do następnego. Hej! Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku naszej przygody z figurkami Funko Pop. Dziś będziemy pakować popa. Postanowiłem zrobić, bo cały czas dzisiaj spotykam z tym, że ludzie źle wysyłają, źle pakują, nie wiedzą, jak zabezpieczyć popa, żeby dotarł w całości, żebyście nie dostali takiego zniszczonego, zgniecionego kartonu. Jak zrobić to, żeby on dotarł w całości? Będziemy pakować takiego popa. Będzie to taki mały poradnik, oczywiście mój, ale mam nadzieję, że przyda się komuś do wysyłania popów, do tego, jak zabezpieczyć tego popa, żeby dotarł w całości. Fajnie by było, jakbyście mieli takie protektory kupione gdzieś sobie i wysyłali w takim protektorze. On bardzo dobrze zabezpiecza w miarę sztywno popa przed tym, żeby się nie uszkodził. Takie protektory oczywiście możecie kupić we wszystkich dobrych sklepach, no też Im grubszy, tym lepszy. No ale nie każdy chce dokładać tego protektorka, no bo on tam kosztuje chyba z 5 zł czy coś koło tego. Nie każdy chce. Drugim wyjściem byłoby idealnie mieć taki kartonik na przykład. Czasami dostaje się takie popy, czy z innego sklepu wysyłają w takich kartonikach zabezpieczone, albo podobny w miarę tej wielkości kartonik, do którego wejdzie ten pop. Ewentualnie wtedy dołożymy tam troszeczkę folii bąbelkowej, tej słynnej, którą uważa wielu za to, że to jest cudowna rzecz. Nieprawda, powiem od razu, dla mnie to jest nieprawda. Ta folia służy super, ale odpowiednio zastosowana i do innych rzeczy też, a niekoniecznie do popu. Popa możecie wysłać zupełnie w kartonie, jeżeli macie gruby, sztywny karton, taki gruby, zobaczcie, jaki on jest gruby w porównaniu do tego. Jeżeli macie taki karton, włożenie takiego popa luzem, nawet takiego drogiego, do takiego kartonu, chociaż ja bym tu włożył kawałeczek folii lub czegoś podobnego, spowoduje, że będzie on tam super, super pasował, będzie bezpieczny i po zamknięciu, zaklejeniu jest to praktycznie atomowe. No musiałby po tym przejechać samochód, a rzucenie, czy spadnięcie, czy gdzieś tam przygniecenie ciężką paczką nic mu nie zrobi. No to to jest takie rozwiązanie idealne. Ale wracamy do naszego popa. Jeżeli nie macie takiego kartoniku, fajnie też jest prosty sposób. Bierzemy jakikolwiek karton, ucinamy mniej więcej tej długości tutaj. O, proszę. Tak. Robimy z tego kartonu taką osłonkę, zakładamy go wokoło tego popa, sklejamy i mamy coś podobnego do tego. I wtedy możemy na przykład jeszcze owinąć to folią. I jest to wtedy zabezpieczenie takie podstawowe, bo mówimy tutaj o takim podstawowym zabezpieczeniu popa, żeby nic mu się nie stało. A zaraz przejdziemy sobie do dalszego pakowania.